Witam Was w kolejnym pasjonującym filmiku na tym kanale. Przed nami zestaw LEGO o numerze katalogowym 6492, zawierając w sobie 157 elementów, dwie minifigurki o nazwie Wehikuł Czasu Navigator z serii oczywiście Time Cruisers. Jest to archiwalny zestaw, a teraz omówię go dokładniej. Jako minifigurkę możemy też traktować tą małpkę, której niestety już odleciała od niej rączka, no ale tu jest. Poza tym set ten uważam za świetny, jest jednym z moich ulubionych. Tutaj znajdują się nakrycia głowy pod tą transparentną szybką. Także tak wygląda nasza przyczepka. Bardzo fajny mini model. A nasz Time Cruiser prezentuje się w ten oto sposób. Bardzo pięknie, ja uważam, jak na tamte czasy. Super silnik. Nawet o takie detale LEGO dbało. Dwa takie jakby wielkie silniki odrzutowe. Skrzydła oczywiście, żeby nasz wehikuł czasu mógł nie tylko jeździć, ale też latać. Widać gumkę. Gumki oryginalne jeszcze się trzymają mimo tych kilkunastu ładnych lat. Śmigiełko się jeszcze kręci. Minifigurki prezentują się. Tu nasz team. Oczywiście koszulka T. Żadnych nadruków na plecach, brak alternatywnego wyrazu twarzy, ale nie zapomnijmy, że to set z 96 roku. Fajna buźka. Nasz doktorek prezentuje się w taki oto sposób.
Oczywiście też brak alternatywnego wyrazu twarzy, ulizane włoski, piękny nadruk na torsiku, brak nadruków na plecach, na rączkach. Fajne te elementy, te okrągłe bardzo mi się podobają. No a nasz mini model jeszcze zamknę. Dodatkowo ma obrotowe u góry śmigło. Także fajnie można, to się kręci, fajnie można było się nim bawić. W takim razie co? Ja dziękuję bardzo Wam za obejrzenie i życzę znośnego. Cześć!